Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Doktor Manhattan jest jedną z najpotężniejszych postaci w połączonym multiversum D C, zdolną do tworzenia nowych światów i rywalizowania z najpotężniejszymi boskimi istotami pokroju Darkseida i Antymonitora. Do tej pory nikt nie stanowił dla niego większego zagrożenia, a i on sam nie chciał z nikim rywalizować, gdyż stał ponad konfliktami istot materialnych. W sadze Batmana, który się śmieje, spotkał go jednak los, którego nie życzy się najgorszemu wrogowi. Posłuchajcie. Mroczne multiversum było ogarnięte wielką wojną wywołaną przez potężnego, niesamowicie brutalnego Batmana, który się śmieje. Jego armia sześciuset sześćdziesięciu sześciu zainfekowanych superbohaterów niszczyła galaktykę po galaktyce. W tej sytuacji dotychczasowe złe postacie, widząc nieuchronny upadek ich świata, zrozumiały, że muszą połączyć siły z pozostałymi przy życiu bohaterami. W ten sposób za jedną z takich grup stał sam Lex Luthor, który zrzeszał potężnych złych walczących ze sługusami psychopatycznego Batmana. Była to jednak walka beznadziejna, gdyż Batman nieustannie tworzył swoich nowych podwładnych. Zwerbował nawet mrocznych rycerzy, którzy byli innymi bestialskimi wersjami Batmanów. Przemierzając multiversum trafił finalnie nawet na samego doktora Manhattana, który w tamtym momencie miał zaburzoną możliwość obserwacji uniwersum. Działo się tak, ponieważ Perpetua, matka wszystkich światów, zakłócała moce potężnych istot, gdyż chciała utrudnić pochód śmierci Batmana, który się śmieje. Przyniosło to jednak odwrotny skutek, gdyż dzięki temu Batman z łatwością schwytał Manhattana, po czym stworzył dla niego cielesną powłokę. Trzymając go w swojej kryjówce, nieustannie poddawał go torturom, w których specjalizowały się potworne wersje Robinów. Manhattan błyskawicznie przypomniał sobie, czym jest ból istot posiadających materialne ciała. Był wprost sparaliżowany cierpieniem, jakiego doznawał. W jego umyśle wciąż pojawiały się retrospekcje z dawnego ludzkiego życia, wspomnienia ukochanej i uczucia, jakich dawno nie doświadczał. Wewnętrznie Manhattan czuł strach, coś co do tej pory było mu obce, czuł, że jego sytuacja jest beznadziejna. Ostatecznie Batman, który się śmieje, poddał go lobotomii, usuwając mu żywcem jego mózg, po czym jako że jego materialne ciało było uszkodzone, przeniósł swój umysł do ciała Manhattana. Dzięki temu zabiegowi zyskał jego pełną moc i stał się ponownie istotą niematerialną. Jego nowa forma przypominała chudą istotę stworzoną z czystej ciemności. Był to moment, w którym powstała najpotężniejsza wersja Batmana, zwana Najmroczniejszym Rycerzem. Istota ta ze względu na swoją potęgę nie potrzebowała już swoich podwładnych, dlatego też jednym ruchem ręki zneutralizowała swoją armię, w tym pozostałe wersje mrocznych Batmanów. Pozostawił przy życiu jedynie jednego Robina, którego mianował królem, i nakazał walczyć mu z ruchem oporu, który był dla niego już nieistotny. W tamtym to momencie wyruszył do serca multiversum, gdzie na jego drodze stała już jedynie złota wersja Wonder Woman, która wraz ze wsparciem Perpetuły Matki Wszechświatów walczyła z nim na wielowymiarowej płaszczyźnie. To jednak temat na nowy materiał, w którym opowiem wam, jak najmroczniejszy rycerz był bliski zniszczenia całego multiversum D C. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!